Siema, z tej strony Walor, dzisiaj lecimy z kolejny odcinek z Island Hardcore. E, Dzisiaj mamy w planach zeksplorować teren, e, którego jest e, dużo, znaczy no, nie, po prostu no, nie zeksplorowaliśmy, bo chcieliśmy zrobić oddzielny odcinek, wiecie, o co chodzi. Dzień się właśnie zaczyna, więc yy, yy, gdzie ty po drzewach chodzisz? Ja sobie wezmę jakieś jedzenie.
D J Małpa. O! Oła, bolało, muszę coś zjeść.
<laughs>
Dobra, mam moje ziemniaczki. <laughs> Ziemniaczki, wiejskie ziemniaczki.
Dobra, ła- łap jajko.
Hej!
Kurde, dużo tych mobów jest w nocy. Nie wiem, tej nocy nie lubię. Bardzo. Dobra, już się dzień zaczyna.
Pająk jaskiniowy jest na powierzchni.
<laughs> Nie, może z jaskini wyszedł. A, to co, idziemy. Czekaj. A, a pan koń mi po dachu chodzi? Mhm, masz rację, panie koniu. A, więc idziemy... Idziemy przez środek, bo chcę wyjść tam na górę, żeby mieć jak najlepszy wgląd na teren. Wiecie, o co chodzi? Yy, dobra. Jest tak. Na tej górze był kiedyś pająk, jak to widziałem. Nie wiem, czy tam będę wchodził w sumie. Ej! Dika! Ej, di Dika glowstone'ego znalazłem.
Ej, co? Co to jest za dick?
Dlaczego go postawiłeś?
Nie ja! Jak to jest glowstone, a my nie byliśmy w netherze.
A może wybudować sobie jakiś portal. Dobra, dobra, free, free glowstone.
Nie!
Ja sobie go wezmę. Ciekawe, czy się wkurzysz.
A ja też chcę! Ja będę pierwszy.
Ciekawe. Przecież my tylko jesteśmy...
No dobra, <laughs> nie, źle poszedłem.
Ej, bo tu, tu, tutaj drugi dig jest.
Ej, drugi! Ha, to to jest mój glowstone.
Ej, ej, czekaj, pająki.
A, pająki! Pieprznąłeś mnie z miecza!
<laughs> Sorry, każdemu się zdarza. Co mnie bije? To gówno.
Ej, bo ja...
Padnę, no.
Dobra, nie umrę.
No ja też nie umrę. Ja się schowałem w ziemi, poczekałem, aż się odrodzę. Znaczy odrodzi mi się życie. Prawie umarłem, miałem tylko jedno serduszko, wystarczyło, że spadnę. Trochę.
Ubiłem je już.
Jest dobra. Tutaj...
Już nie ma tik. Ej, pochodnie są.
Tutaj był kolejny dig. O kurde, diamenty. Typie. Pa, diament. Co jest?
Kaczemy!
Co jest? Mój domek.
Co to jest?
Dlaczego dom wybudowałeś? Twój.
No, ja mam przecież swój!
Heh.
Właśnie tam.
Ładnie się ułoży... Kto to? Ej! To jest...
Ej!
Jesteś roxmb?
Ej, cześć, witajcie.
Ej, Rox! Rox!
Tak, to ja, roxmb.
roxmb?
Rox!
Co on tu robi? LOL! <laughs> Ja nie mogę!
No i spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Ja tu dostałem się przez przypadek.
Kiedy nowy odcinek?
Nie, <chuckles> nigdy nie powiem.
roxmb, ja cię kocham, podpisz mi się na dupie.
Ej, czemu?
<laughs> Okej.
<laughs> Mi też.
<laughs> Dobra.
Wypnij dupsko.
<laughs>
A?
<laughs> Dobra. <laughs>
Ja też te noty masz na dupie.
Jesteś, ładnie się tu urządziłeś.
No, no właśnie tutaj się pojawiłem nagle, więc postanowiłem, że spróbuję przetrwać.
Nie przeszkadzają ci te pająki, co tak wrzeszczą?
No, z- mnie prawie zabiły, nawet nie wiem skąd dobiegają te dźwięki.
Specjalnie.
No mam dwie łóżko, jakby jakaś dziewczyna przyszła.
<laughs> To dobrze.
<laughs> No ładnie się tu urządziłeś, ci powiem.
No.
No wiem.
Masz dużo zasad.
Od, kie- od kiedy jesteś tu na wyspie?
Od dwóch tygodni.
Byłeś w neterze?
Dobrze.
No byłem, tylko z- zniszczyłem portal, bo denerwował mnie strasznie jego głos.
<laughs> Ej, a co to jest za T N T?
Nie mogłeś spać.
Jest, jakby mnie napadli bandyci, to wysłałem całą chatę, że nic nie okradli.
<laughs>
<laughs>
A nie uważasz, a nas nie uważasz za bandytów?
Mam zapalniczkę właśnie już gotową, że nas tu wszystkich pozabijać. No kurde, nie kradnij mi tego drzewa downy.
A.
Ja je odkładam!
<laughs> Jaki debil.
Ej, roxmb, a dlaczego postawiałeś glowstone'owe diki? Tutaj.
A, to moje totemy orientacyjne na wyspie.
<laughs> Ta wyspa jest mała dosyć.
Dobrze. No.
Ale ja ten... Mam problemy ze wzrokiem.
Masz krótką pamięć, to nie?
Nie, nie, i ja nie widzę daleko. W dal.
roxmb, mój, roxmb, mój fan, fanie, znaczy mój, mój Bogu.
Twoimi fanami, nie!
To jest w sumie jakaś dziura.
Ej, nie bij konia! Ej!
Ej! roxmb, <laughs> nie!
<laughs>
Jaki roxmb jest zły! Mo, mo...
Co?
<laughs>
Macie problem do mojej selekcji tutaj?
Tak!
To... To...
Może chcieliśmy pojeździć na tych koniach i ska...
<laughs> Nie! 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 Dlaczego? Jesteś! Jesteś, śniło mi się, że umarliśmy.
O! To już się obudziliście?
A co się stało?
<laughs> Roxu!
No, zachciało wam się spać, bo was tak zanudzałem jak na wszystkich odcinkach i poszliście spać.
<laughs> No.
Ej, ale odcinek z Minecraft Dungeon był fajny.
A no pamiętam.
No dobra, ten akurat był fajny.
Aj! Ała!
Co chcesz? Chcesz się bić?
<laughs>
<laughs>
Ja żart, żart.
M- może chcesz zobaczyć, jak się, jak, jak my mieszkamy?
No dobra, możecie mnie oprowadzić.
No. O kurde, no.
Nie byłem, nie byłem jeszcze po drugiej stronie wyspy.
Noc się zrobiła.
Ale ciemno.
Czy ci...
O, no właśnie spaliście, ja pomyślałem, no zajęliście mi łóżko, no to was zabiję, jak mi się będzie chciało spać.
Żeby się... <laughs>
<laughs> Jest.
Ale żeby się to...
Nie, wie...
Żeby zbyt dużo zombiaków nie było po drodze.
Nie wiedziałem, że roxmb jest taki wredny, tak szczerze.
Nie no, prank, prank.
<laughs> No.
Ja miły gość jestem. Lubię Minecraft nagrywać, wiecie?
Tak dobrze myśleliśmy.
A my tutaj mieszkamy, to jest po drugiej stronie wyspy.
O, faktycznie, to dlatego mnie jeszcze tutaj nie było.
No.
O, ja...
Ała!
O, to jest mój dom.
Au! A szkieleta mam w domu!
Chodź, roxmb, do mojego domu. Jesteś, co się tu dzieje?
roxmb, mój bohaterze.
<laughs> Spoko, spoko.
roxmb co robi? <laughs>
Siema.
O, ja tak mieszkam. Ja powiększyłem ten dom. A ty kiedyś były domy puste. Wie, wiesz co, wiesz może, czy ktoś tu był też na wyspie, oprócz ciebie?
Nie, nie.
No bo jak tutaj przyszliśmy, zobaczyliśmy tylko dwa domki. Puste.
Puste te?
No i, kto, no i ktoś tutaj jaja wysiadywał.
Tutaj.
No, tu, tutaj są jaja.
No to, to dziwne w sumie. Dobra, chłopaki, ja muszę spadać, wiecie?
Jak myślisz, to...
Czemu?
Bo, bo późno już jest, ja idę, uciekam. Siema.
No dobra, cześć.
Jak myślisz, to był zmutowany wieśniak? A, poszedł.
Panie. Beka.
Jesteś, co się tu odwaliło? Nie wiedziałem, że...
No tak.
Nie wiedziałem, że roxmb tu spotkam.
Też nie wiedziałem co i już wiem.
Dobra, dobra, idziemy spać.
Ja nie mam łóżka.
O, jesteś. Czekaj sobie, nożyce zrobię.
Nie, poczekaj, ja mam nożyce.
Ej, fuck, mam pustą skrzynię.
A nie, a nie, jednak nie, to chyba też mi się śniło.
Ej, ej, chyba roxmb mnie okradł.
Ej, co z nim?
Ej, nie wiem, nie mam nic. Miałem diamenty, miałem jedzenie, miałem... Miałem żelazo.
A, a, a byłeś raperem? A byłeś kiedyś raperem?
Nie. A.
Bo oni też nie mają nic. Nawet styl.
<laughs> Nie, no ten debil mnie okradł, nie. Nie, nie, to jest roxmb, mój ulubieniec.
Ale wredny.
Ja pierdzielę. Ciebie też okradł?
<clears throat> Nie? Nie, nie.
Dlaczego mnie okradł? Patus. <laughs> Pomocy.
A, pomocy! A!
Już idę, już idę. Ju, już.
Dobra, ubiłem już!
Dobra. Hashtag prawie umarłem.
Ty się spóźniasz czasami.
Dobra, więc to będzie na tyle z tego odcinka. E, zły pan roxmb mnie okradł. Nie wiedziałem, że on jest taki wredny, tak szczerze powiedziawszy. Myślałem, że on będzie miły, jak na odcinkach, ale okazało się, że jest zły.
Wredny.
E, zobaczymy, jak będzie w kolejnym odcinku. Cześć!